Jesienna wystawa prac Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków odbywa się w Galerii MM co roku w październiku. Grupa istnieje od 1998 roku i ma w swoim dorobku wiele wystaw zbiorowych w kraju i za granicą. Stowarzyszenie zrzesza wyłącznie profesjonalnych artystów plastyków, absolwentów Akademii Sztuk Pięknych.
Mam nadzieję, że w jakiś sposób przez te 21, teraz 22 rok, wpisaliśmy się trochę jednak do historii Chorzowa, bo jednak przez ileś lat żyli tutaj zawsze artyści, spotykaliśmy się, mieliśmy nawet wystawy, ale jako stowarzyszenie już takie formalne, no to już te 21 lat nam minęło.
Nasi artyści udzielają się nie tylko na przestrzeni, czy w przestrzeni swojej podstawowej działalności, ale są obecni również w wielu przedsięwzięciach kulturalnych w naszym mieście, organizując warsztaty, pomagając młodszym, tym, którzy dopiero wkraczają w arkana sztuki. Także ta paleta współpracy jest bardzo, bardzo szeroka i tym bardziej chciałbym w tym dniu podziękować za to, że tak mocno to środowisko jest obecne w życiu kulturalnym Chorzowa.
Między innymi z inicjatywy osób będących członkami Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków utworzono w mieście Galerię Sztuki MM, której pierwotna siedziba miała miejsce w gmachu dawnego Teatru Miejskiego przy ulicy Sienkiewicza.
Jeżeli chodzi o galerię, wystawiają się tu najlepsi twórcy w ciągu danego roku w całym kraju. Z kolei październik jest zarezerwowany dla naszych wspaniałych artystów. No i jak widać, co roku mamy co podziwiać, mamy się czym cieszyć i te październikowe dni wypełnić jakąś chwilą radości i zadumy nad tym, co w sztuce jest najpiękniejsze.
Niedawno żegnaliśmy jednego z członków Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków, Andrzeja Kuczoka, który zmarł 1 września tego roku.
Dla mnie akurat był najbliższym takim z całego grona plastyków, był mi najbliższą osobą. No jako człowiek właśnie bardzo fajny, bardzo, no <laughs> nie potrafię powiedzieć. Nie potrafię powiedzieć. Szkoda go było. Odwiedzaliśmy go w szpitalu z kolegą, ale no niestety poszedł na inny plener.
Prace artystów wchodzących w skład stowarzyszenia można oglądać w Chorzowskiej Galerii Sztuki MM do 28 października.